Siema widzowie, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem przetestować najlepszy item na box PvP Minestar, czyli hack. 300 łapeczek w górę rozlosuję wam jeden taki hack. Żeby brać udział w losowaniu, musicie zostawić suba, łapkę w górę, komentarz swoim nickiem. No i bez żadnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Jeszcze przed startem odcinka chciałbym przedstawić wam serwer mojego kolegi 1blok.pl, który startuje w ten piątek, czyli 15 września o godzinie 17. To serwer, który startuje z innowacyjnymi trybami OneBlock. Co najważniejsze, serwer organizuje konkurs na najładniejszą wyspę, a pula nagród to aż 600 zł. Na serwerze znajdziesz masę innowacji, takich jak narzędzie wielofunkcyjne, garderobę z kosmetykami, Skype'a, dzięki któremu zarobicie kasę do portfela serwerowego, za które możecie kupić klucze, ulepszenie beacona z efektami takimi jak fly, czy automatyczne farmy, jakich nigdy nie widziałeś, a są bardzo OP. Tak więc widzowie, ja was zapraszam na serwer 1blok.pl, mam nadzieję, że zobaczymy się na starcie edycji. Dobra widzowie, tak jak mówiłem na wstępie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy najlepszy item na serwerze, czyli że item hack. Oczywiście go możecie tutaj zdobyć w skrzynce mistycznej. Nie wiem, ile na niego jest procent, ale myślę, że bardzo mało, bo ciężko było mi go zdobyć. Kluczyk, żeby zdobyć, to musicie mieć 550 odłamków, no i przetestujemy, jak go tutaj się używa. Jeszcze nie wiem, nie używałem jeszcze tego haku, totalnie nie mam pojęcia, jak on działa. Mam nadzieję oczywiście, że się z nim nie wywalę. Wypijmy tutaj siłeczkę, zobaczymy, czy on w ogóle działa na miodku. Moim zdaniem powinien działać. Na początku przetestujmy tutaj na takiej równej powierzchni, jak on działa. Załóżmy sobie tutaj elytrę i go o Jezu, i go po prostu rzućmy przykładowo w typa. Rzućmy... O Jezu, czyli że to... Okej, czyli że to będzie działać tak jak na innym pewnym serwerze, na którym też jest hack. Czyli że to będzie po prostu działać w taki sposób, jak rzucacie. Jak rzucacie w jakiegoś typa bądź w jakiś przedmiot, to was po prostu to przyciąga. No myślę, że to jest dość fajne, więc teraz sobie tutaj pójdziemy na miodek i zobaczymy, jak to będzie działać, czy to w ogóle będzie działać na miodku, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe. Raczej moim zdaniem powinno to działać, ale no to nigdy nie wiadomo, będzie trzeba to przetestować. Tu z czego co wiem, to chyba cooldown jest 30 sekund albo minuty, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Tu jakiś chłopczyk sobie pada, może spróbujemy go tutaj dobić. Albo by naprawdę bardzo fajnie, jakbyśmy go zabili, ale chyba niestety sobie ucieknie. Tu widzę, że niestety jakiś chłopak mnie z pleców bije, który ma miecz Hulka, ma jeden miecz lepszy ode mnie. Nie wiem, nie chciałbym się z nim tu klepać, więc sobie tu chyba podoramy. W ogóle to jest, zobaczmy, czy ten tutaj hak działa na tej strefie miotkowej tak zwanej. Poklepmy się z chwilę z tym typem. Ale on, nie no, nie jest lepszy ode mnie, no ja nie umiem się aż tak dobrze klepać. Dobra. Dobra, on na miotku też działa, nie no to ten item jest naprawdę bardzo OP, jak on na miotku też działa. Więc no to naprawdę myślę, że będzie grubo. No ale co, no 300 łapeczek, no i macie sobie taki miecz, taki tutaj itemek, taki hak. Ej, dobra, no ten itemek jest fajny. Ciekawe, czy działa jeszcze, jak to się nazywa?
Czy hak działa na strefie z piaskami, bo tam, no jak wiecie, jest naprawdę bardzo ciężko uciąć, jak cię nieraz klan dopadnie. No to jest ciężko uciąć. Pójdźmy może sobie na jakiś inny CH, bo więc tutaj będą mnie fokusować. A nie, może z plecy się wkroimy, bo... A nie, dobra, bo go ten chłop bije z hakiem, to nie ma to sensu. W ogóle... Dobra, zaraz mi w ogóle set pada, nie wiem, co tu się dzieje. Ale nie, no hak... Nie, no hak jest naprawdę dobry. Nie wiem, spróbujemy w ogóle dzisiaj kogoś zabić na tym odcinku z tym hakiem. Zobaczymy, jak to będzie pod względem uciekania, jak będę chciał uciec sobie z takiej sobie strefy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu w ogóle chłop nie knoka. O! Może spróbujmy go zabić tutaj chłopczyka, bo ja koksik, ja mam dość dobry miecz. W ogóle banie upada, totem upadł! Może by się tutaj chłopczyka zabił, jakbyśmy go wrzucili może w jakieś kobłęby czy coś. Oho, jak strzelaga dostałem, nie, dobra. No i sobie niestety założył elitry, sobie uciekł. Kurde, poszedłem na tą strefę, ale naprawdę bardzo się boję, bo tutaj, no kurde, jest naprawdę bardzo ciężko sobie nieraz uciec. Tu w ogóle jakiś Steve'ek sobie biegnie. Dobra, no nie, dla mnie to jest niesamowite, że mam trzeci najlepszy miecz na serwerze. No i chłop, który ma seta 58 sobie normalnie ucieka. I ja mam oczywiście wszystkie perki na maksa, siłkę. Nie, <laughs> dobra, ej, dobra, ten hak naprawdę jest bardzo dziwny. No kurde, jest, nie no, jest mocny, jest to naprawdę bardzo mocny item, no kurde, czegoś takiego to się naprawdę nie spodziewałem, że w ogóle kiedyś coś takiego dodadzą, no ale z czego co wiem, to chyba tylko 5 osób ma taki hak na serwerze, no więc no jest naprawdę ciężko zdobyć ten item, ja go odkupiłem od jakiegoś gracza. Oho. Dobra, więc tutaj sobie trzeba uciec. Dobra, może zjemy sobie tu koksika. Dobra, chłop we mnie hita zmisował, więc sobie tutaj udało mi się zjeść, no ale w sumie mam dość dobrego seta. Nie, dobra, nie mam ochoty się z nim klepać, więc tutaj uciekamy. Może, mam nadzieję, że mi tutaj nie zbije totemu. Więc sobie tutaj uciekniemy na luzie. No i trzeba jeszcze tutaj przetestować na strefie z piaskami, jak to będzie działało. Ale to chyba dołączę zaraz do jakiegoś klanu i powiem, że poszli ze mną na piasek i to przetestujemy, bo no kurde... No ja kupiłem ten itemek za aż 6 milionów, więc kurde, no nie chciałem się aż tak szybko z nim wywalić. Chciałem tu wam rozlosować ten itemek. Nie, dobra, jeszcze wpadłem w jakieś kobłęby. Więc widzowie, tu idę do jakiegoś klanu, no i zaraz przetestujemy na piasku, jak działa tutaj hak. Dobra widzowie, więc teraz tutaj idziemy sobie tutaj na piaski, zobaczymy, czy to działa. Z czego co wiem, bo gadałem z kolegami na Discordzie, to to działa na luzie, możecie sobie tego używać na piasku, więc od razu tam wlatujemy. No i to działa, no i to działa, no nie spodziewałem się kiedykolwiek, że taki item będzie działać. No ale to działa. Chłopczyk sobie tu jeszcze umiera, ma jakiegoś słabego seta, ale może go akurat zabijemy. Proszę, chociaż jednego killa zróbmy.
Dobra, i sobie uciekł, ale kurde, blisko było, już mu totemy padały. Ale jak widzicie na strefie tutaj... O kurde, na każdej strefie tutaj działa, no to w sumie no item jest... Jezu, laga jeszcze dostałem. No item jest kurde, no naprawdę mocny, tam w tej mistycznej skrzynce jest jeszcze dużo innych itemów. Ale no ten item to chyba jest, no kurde, <laughs> najlepszym itemem. Szkoda, że jest taki duży cooldown. Ale no da się to przeżyć, że nie wiem, chyba co minutę albo co 30 sekund. Nie sprawdzałem tego, ale jak się pytałem tam kogoś, to mówili, że co minutę czy tam co 30 sekund możesz użyć tego haku, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna opcja. 30 sekund, no to nie jest dość dużo. No a myślę, że jakbyś wpadł w taki piasek, no to z takim hakiem to jesteś bez problemu uciec, normalnie sobie go pyk, pyk używasz i już mnie nikt nie widzi. Oho. Tutaj jest minimalny problem. Teraz aktualnie hak by się... Dobra, widzowie, już mi się udało na szczęście uciec z tamtego miejsca z tym hakiem. Już troszeczkę byłem zestresowany, że tutaj wywalę się, ale tutaj no, zadzwoniłem do mojego kolegi na Discordzie i mi tutaj pomógł. Więc jest naprawdę bardzo fajnie. Tutaj spróbujemy kogoś zabić. Tu jakiś chłopczyk jest, który ma naprawdę bardzo słabe itemy. Oho. Ale tu też mają ludzie, co mają dobre itemy. I właśnie to jest mój największy problem. Poszedłem jeszcze na ten miodek. Ciekawe, czy mogę... Aha, czyli że w powietrzu też mogę używać haka. Okej, to jest naprawdę ciekawa sprawa, bo myślałem, że w powietrzu haka nie można używać. Nie wiem, czemu to w ogóle nie. Moim zdaniem to jest troszeczkę błąd. Ale dobrze, że w ogóle on działa, bo niektóre itemy z skrzynki mistycznej nie działają i to jest właśnie ich największy problem, bo mam jeszcze kilka itemów ze skrzynki mistycznej. Oczywiście możecie w komentarzu, jak ktoś dotrwał do tego momentu, napisać, czy mam pozbierać wszystkie mistyczne itemy i nagrać z tego odcinek i wszystkie takie rozlosować itemy, każdy item z mistycznej skrzynki to ja mogę to oczywiście zrobić, to tylko zależy od was. Nie. Nie, dobra. Co tu się dzieje? Czemu ja tu wpadłem? Chodź bez kitu. Ciekawe, czy jak jestem w kobłęb... O nie, bo ja nie mogę. Nie mogę jeszcze użyć tego. Jestem ciekawy, czy jak będę w kobłębach, czy mogę użyć też. Więc sobie to teraz przetestujemy. Tylko to jeszcze kilka sekund, to pójdziemy jeszcze znaleźć kogoś, poklepać się czy coś. Ej, jak to będzie w kobłębach działać, że jak będę w kobłębie, że będę mógł sobie normalnie tym uciec, no to nie, no to item to jest naprawdę bardzo OP item. Więc tu, może ten chłopczyk sobie poliże. Ale nie, chyba sobie nie poliże. Dobra, już mi minął czas wędki, więc idę sobie, wracam w tamto miejsce, zobaczymy, czy jak będę w kobłębie, czy będę mógł normalnie użyć tej wędki, co będzie działać, bo w sumie tutaj są jakieś kobłęby. Wejdźmy sobie. Oho, czyli że niestety jak jesteś w kobłębie, to wędka nie działa. No kurde, to chyba jest akurat jeden z minusów.
No ale tak to moim zdaniem opłaca się taką wędkę kupić. Raczej nie jesteście w stanie na rynku kupić tej wędki, tylko musicie po prostu otwierać klucze. Ja bynajmniej otwierałem klucze. Albo kupowałem, nie wiem, nie pamiętam już jak to było, więc widzowie, że będę tutaj kończył odcinek. Pamiętajcie widzowie, że na 300 opeczek rozlosuję jednej osobie taki hak, to jest mówię, najdroższy item i chyba najlepszy item na serwerze, więc widzowie, że będę kończył odcinek. Pamiętajcie, żeby brać udział w losowaniu, musicie stawić suba, łapkę w górę, komentarz swoim nickiem. No i zapraszam was do kolejnych odcinków. Elo!